Kiedyś miałem spotkanie w Legionowie, w McDonaldzie. Już po spotkaniu wyszedłem i zobaczyłem człowieka, który podjechał na parking samochodem, którego nie widziałem kilka lat i wiedziałem, że on jest bardzo chory. Podszedłem do niego, mówię: cześć Marek. Mówię, słyszałem, że już na wykończeniu jesteś, a ty zupełnie nieźle się trzymasz. Nie? Zaczął się śmiać, wróciliśmy z powrotem tam do kawiarni, usiedliśmy przy kawie, on mi zaczął opowiadać. Okazuje się, że tam 4 lata wcześniej miał udar mózgu. Sparaliżowaną prawą część ciała, przykurcz prawej ręki. Wszystkich czynności musiał się uczyć na lewą rękę. Rehabilitacja niewiele dawała. I w pewnym momencie trafił do niego ktoś z lamininą. Zaczął używać ten preparat. Zaczął używać i okazało się, że po 4 tygodniach już jadł prawą ręką. A po 5 miesiącach zażywania podjechał pod McDonalda własnym samochodem, jako kierowca. I ja zadałem mu pytanie, czy to może działać też na Alzheimera. Tutaj na tym zdjęciu jest moja mama, a właściwie teściowa. Mama od kilku lat choruje na Alzheimera. Właściwie to nie ma jednoznacznej diagnozy, jedni lekarze mówią demencja starcza, drudzy Alzheimer. W każdym razie w tym czasie, w którym ja spotkałem tego Marka, moja mama nas zupełnie nie rozpoznawała. Nie rozpoznawała i mało tego, było tak, że w jedną rękę dawałem jej ziemniaka, w drugą nóż i ona nie wiedziała, co z tym zrobić. Agresywna, męczyło ją to, spaliła nam kilka garnków. Wszyscy, i znajomi, i lekarze mówili, że może być tylko gorzej i że najlepszym wyjściem dla mamy byłby dom opieki. I rzeczywiście mieliśmy już dla niej przygotowany dom opieki. Tylko zwlekaliśmy, odkładaliśmy tą decyzję do oddania jej do domu opieki, dlatego że ja kiedyś, moja babcia wylądowała, <clears throat> która mieszkała na Śląsku, wylądowała w domu opieki. I ja od czasu do czasu jeździłem tam ją odwiedzić i ona po prostu nie wiedziała, kto ją odwiedza, o czym do niej mówię. Mało tego, poobijana, siniaki na rękach, na twarzy. Po prostu ta opieka w tym domu była taka, jaka była i za wszelką cenę nie chciałem dopuścić do tego, żeby mamę właśnie oddać do takiego domu opieki. No ale nie było wyjścia. I właśnie na tym spotkaniu z Waldkiem, przepraszam, z Markiem, zadałem mu pytanie, czy ten preparat, jak mówi, że jest taki rewelacyjny, czy on zadziała na Alzheimera. I on mi powiedział, że on działa na wszystko. <laughs> Troszeczkę mnie to cofnęło. Ale zapisałem nazwę, wróciłem do domu i zacząłem grzebać w internecie. Zacząłem szukać jakichś wiadomości. No wszędzie były same superlatywy. I miałem farta, zadzwoniłem wtedy do Grażyny Że w tym samym dniu, to był środa, o ile pamiętam, była środa, był webinar Iryny. I ja zalogowałem się na ten webinar. Po tym webinarze od razu zadzwoniłem do tego mojego kolegi, ponieważ on mieszkał blisko, do tego Marka, i zapytałem się, czy ma do sprzedania ten preparat. Mówi, mam. Ja mówię, to jutro u ciebie jestem, potrzebuję 3 opakowania. Pojechałem do niego, powiedział mi 200 zł, zapłaciłem za te opakowania 200 zł, wróciłem do domu i zacząłem podawać ten preparat mamie. Zacząłem od jednej kapsułki rano, jednej wieczorem, na drugi dzień dałem 2 rano, 2 wieczorem, na trzeci dzień 3 rano, 3 wieczorem i na tym poziomie zostałem. I słuchajcie, już po pierwszych dniach, po pierwszym, drugim dniu już widziałem różnicę w zachowaniu mamy. Stała się spokojniejsza, spokojnie spała i tak dalej. Po 4 tygodniach już powiedziałem, że tak jak jest teraz, już może być do końca życia. Już mama wiedziała, gdzie jest, co robi. Mało tego, biegała na grzyby, uwielbia grzyby. Trafiała bez problemów, mimo że mieszkała z nami, do nas przenieśliśmy ją już jak była w trakcie choroby. Czyli mało znała teren, ale bez problemu sobie tutaj już radziła, prawda? Na tym. I wtedy pomyślałem, że no preparat jest rewelacyjny. Trudno sobie wyobrazić, żeby coś tak działało, prawda? W tym samym mniej więcej czasie spotkałem znajomą, Grażynę, która powiedziała mi, że jej siostra Beata, którą też doskonale znałem, jest chora na raka i jest na wykończeniu. Leży w szpitalu w Wieliszewie i przerzuty, okazało się, że to był gruczolakolak, przerzuty na nerki, przerzuty na kręgosłup, straciła wzrok i praktycznie lekarze nie dają jej szans. Ja wtedy od razu powiedziałem jej, że słuchaj, mówię, Grażynko, jest taki preparat, który nazywa się laminina, podobno czyni cuda. Mówię, może spróbuj, prawda? No więc mówi, ile on kosztuje? No ja mówię, słuchaj, ja człowiekowi zapłaciłem po 200 zł za 3 opakowania, ale podejrzewam, że znaczy właściwie to ja już wiedziałem, że przy nowotworze trzeba zwiększyć dawkowanie, więc mówię, no parę złotych to wyjdzie. I właściwie na tym się nasza rozmowa skończyła. Dokładnie 25 września Grażyna podczas wizyty w szpitalu u Beaty dowiedziała się od lekarza, że przestają ją już leczyć chemią, nie będą podawać chemii, bo jest to ostatnie stadium i w tym momencie dla Beaty potrzebne jest tylko hospicjum. Będą ją leczyć tylko zachowawczo, znaczy przeciwbólowo i tak dalej. I Grażyna zadzwoniła do mnie, słyszałem, że płacze, bo od razu ze szpitala zadzwoniła do mnie I zapytała mnie, czy mam tą lamininę. Ja mówię, mam. Mówi, to ja jadę do ciebie. Przyjechała, zabrała tą lamininę i od tego samego dnia zaczęła podawać Beacie. I słuchajcie, no zaczęły się dziać cuda. Dosłownie, bo tylko tak to można określić. Tutaj macie opis na ekranie, ja może nie będę się powtarzał. W każdym razie na tych dwóch przypadkach początkowych moich, prawda, wiecie, modliłem się tylko o jedno, żeby to i w jednym, i w drugim przypadku, żeby to nie była chwilowa poprawa. Bo zorientowałem się, że jeżeli ten preparat działa tak, jak działa, jeżeli tak działa, jak mówią o tym, że działa na webinarach i na forach, to wpadło mi w rękę coś niesamowitego. Coś, co może zmienić życie nie tylko moje, ale i znajomych, tych wszystkich, których znam. Zacząłem mówić o tym wszystkim, wszystkim ludziom, prawda? Na tym. Ale właściwie w tym, że ten preparat jest rewelacyjny, utwierdziła mnie opinia jednego człowieka. To jest noga naszego kolegi, który jest tutaj na webinarze, Andrzeja Zajki. Ten człowiek, ja go znam od ładnych paru lat. Nieraz razem byliśmy w różnych programach i wiedziałem o jego chorobie. Wiedziałem, jak się męczył, wiedziałem, jak był z bólu, bo opowiadał mi o tym. Ciągle na środkach przeciwbólowych, od kilkunastu lat nic mu nie pomagało. On mieszka w Irlandii, więc wydawałoby się, że tam medycyna jest na bardzo wysokim poziomie. No niestety nic mu nie pomagało. I znowu ktoś trafił, to znaczy ta sama Grażyna Dudkiewicz trafiła do niego z lamininą. Zaczął ją zażywać. Zobaczcie, jaka różnica. Zobaczcie, co się stało. Ja już nie miałem wątpliwości po prostu. Już wiedziałem, że tym preparatem będę mógł pomóc bardzo wielu ludziom, a także mojej rodzinie. Praktycznie już wiedziałem, że życie mojej rodziny to już zmieniło. Nie musiałem mamy oddawać do domu opieki. I to było dla mnie najważniejsze. Prawda? Mam kilka przykładów, to znaczy mam kilka takich przypadków. Właściwie to mam 8 przypadków ludzi, którzy bardzo szybko wychodzą z raka. W tym na przykład z raka trzustki, prawda, który uchodzi za najgorszego. Mam kilka przypadków z cukrzycą. Tu nawet na czacie jest Ania Jaworska na konferencji, której też ten preparat nieprawdopodobnie szybko pomógł w wyjściu z cukrzycy. Mam przypadki z Parkinsonem. Mam naprawdę dużo, praktycznie ten, komu polecam ten preparat i który odpowiednio go dawkuje, praktycznie nie ma takiej osoby, której by nie pomógł, prawda?